Słuchajcie, jako pierwszy wystąpi facet, którego imię i nazwisko nie jest ani ładne, ani brzydkie w sumie, ani nadzwyczajne, dlatego postanowił wystąpić pod pseudonimem, który cholernie ciężko jest wymówić po pijaku. To wam gwarantuję. Przed państwem człowiek, który jako dziecko był nieczarnym Michaelem Jordanem, który nie potrafił jeździć na rowerze. Zdał przedszkole bez kiblowania, za to z wyróżnieniem. Nie był gimnazjalistą, co mu się chwali, a jego marzenie to roczny wyjazd do Hongkongu. Oto Antek Brzozaski! Brawa!
Nagrzała się. Dobry wieczór Państwu, Antoniusz Brzozaski się nazywam. Dzisiaj będę miał tu swój pierwszy raz, także jestem trochę podniecony. Ale oglądałem sporo filmików w necie i wydaje mi się, że wiem, jak to się robi. Także najbardziej mi się podobały takie filmiki z kategorii public, przestrzeń publiczna, nie? Wiecie, ubikacje publiczne, szkoły publiczne, domy publiczne, publiczna służba zdrowia. Co mnie zszokowało, jak te stand-upy przeglądałem, nie znalazłem żadnego stand-upu o bibliotekach publicznych. A przecież czytanie to sport narodowy Polaków. Może to zabrzmi śmiesznie, ale znalazłem na Google'ach statystyki, z których wynika, że przeciętnie czytamy 2 książki miesięcznie. Więcej spożywamy chyba tylko litrów alkoholu. No i skąd niby te książki bierzemy? Jak akcyza idzie w górę, a papier taki drogi? Z biblioteki właśnie, z biblioteki publicznej. Zastanawia mnie fenomen tych bibliotek. Myślałem sobie jakieś po prostu socjalistyczne wynaturzenie, budżetowa studnia bez dna, jak to w ogóle funkcjonuje. Aż pewnego pięknego dnia, jak pewnie niektórzy z was tutaj na sali, dostałem od nich list następującej treści. Uprzejmie informujemy, że przetrzymał pan następujące pozycje. Tu wymienili tytuły. W związku z postanowieniami regulaminu naszej biblioteki, z dużej napisali megalomani, zmuszeni jesteśmy wezwać pana do ich niezwłocznego zwrotu oraz naliczyć karę za 73 dni zwłoki. 73 dni zwłoki, dopiero wtedy do mnie o tym piszą. Jeszcze w dodatku wysyłają to zwykłym, a nie priorytetem. Potem człowiek taki jest zestresowany, tak? Jak coś takiego przeczyta, nie ma świadomości, że regulamin jakiś nagina, a ten taksometr tyka. Taksometr tych hien tyka. No to szybko się zerwałem, lecę do pokoju. Szukam tych książek. Jedna jest, druga jest, trzecia jest, czwarta. Gdzie to czwarta? Pożyczyłem kumplowi. Łapię za telefon, dzwonię.
Cześć Maciek, Brzoza z tej strony. Słuchaj, pamiętasz tą książkę, co ci pożyczyłem? No nie, nie tą, taką z biblioteki, ale tą też możesz mi oddać. No musisz mi oddać tą książkę z biblioteki. Jakie zaraz poszukam? Jakie zaraz poszukam? Ja tu w zwłoce jestem. 73 dni kara nabija się przez ciebie. Masz ją natychmiast znaleźć i mi oddać. Ty, albo wiesz co, oddaj ją do biblioteki od razu. I karę zapłać. Wtedy właśnie stwierdziłem, że wypożyczanie książek z biblioteki nie ma żadnego ekonomicznego uzasadnienia. Więc odpaliłem kompa, wchodzę na jeden z popularnych portali aukcyjnych, szukam interesującej mnie pozycji. A o dziwo znajduję. Stan spoko, cena dobra, jedyne wady oznaczona pieczęciami czytelni głównej Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jak ja mam coś takiego kupić? Z jednej strony bardzo bym ją chciał, ale z drugiej strony przepisy o paserce. Zrezygnowany wychodzę i do Empiku. Wchodzę, podchodzę do tego takiego kolesia, wiecie, z długimi włosami w okularkach. Pytam się go, macie tą książkę? On coś tam grzebie w tym komputerze, grzebie przez 5 minut, że już nie wiem, czy na Facebooka nie włazi przypadkiem. W końcu nagle z namaszczeniem odkrywcy. Mamy! Ja się pytam, no to gdzie ją znajdę? Nie na sklepie. Trzeba zamówić. Za 4 dni będzie. Jasna cholera, to jakie macie? Patrzę się na niego z nienawiścią i wychodzę. Dokąd? Do biblioteki. Taki to monopol przepieprzony. Ktoś powinien to gdzieś zgłosić. Wchodzę do biblioteki, tam ta pani z rady już na mnie patrzy z uśmieszkiem triumfując. No ale, że tak powiem, kwestie finansowe to jedna strona tego czytelnictwa całego, a zupełnie inną stroną jest stan tych książek z biblioteki. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, takie wyginane, podarte, jakieś notatki na marginesach schizofreniczne, których chyba nawet autor nie przeczyta, natchnienie twórcze pozostaje nieznane. W każdym razie obraz łzy i biedy i nędzy. No i myślę sobie, jak to jest możliwe w ogóle, że te książki tak wyglądają. Przecież pierwsza czytanka w pierwszym elementarzu, to co było? Pamiętacie? Że ala co ma? Nie kota! Jakiego kota ma? Ala książki szanuje. Ale kto w pierwszej klasie to zapamięta? Kot to jest sensacja, potem wszyscy pamiętają, że ala kota miała, a książek nie szanują. Tak sobie myślę, że na pierwszej stronie każdej książki powinna być taka informacja. Szanuj mnie, szmato! Może wtedy te książki lepiej by wyglądały. <laughs> Wyobraźcie to sobie. Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz, szanuj mnie szmato, Warszawa 2011. Myślałem nad jeszcze jedną wersją. William Shakespeare, Macbeth, jestem pomnikiem kultury, a kim ty jesteś, szmato? Ale to mogłoby nie działać, jakby trafiło w ręce polityka. Oni jednak mają trochę wybujałe ego.
W każdym razie biorę te książki z biblioteki. Pani się mnie pyta, czy potrzebuję zakładki. Patrzę na ten pliczek jakichś takich tekturek, to każdy ma ich 1000 w domu. Myślę, że teraz zakładki. Nie, dziękuję, mówię do niej. I wychodzę. A później siedzę nad tą książką, 3:00 w nocy. Chciałbym jeszcze, ale już nie mogę. Trzeba by jakoś zaznaczyć, co nie? Nie no, czytać nie mogę, tam to bym mógł. W każdym razie patrzę, ile to stron do końca rozdziału zostało. 12, no tak średnio. Przecież nie otworzę jej, nie zostawię jej otwartej, bo się zniszczy, a książek się nie niszczy, prawda? Czytankę pamiętam, bo jak byłem w przedszkolu, to kot mnie podrapał. Wiedziałem, że wszystkie są wredne, także sensacją nie był. Szukam tych tekturek, których każdy ma pełno w domu i szok. Moje akurat musiały się skończyć. No to tak patrzę, czy nikt nie widzi, zaginam lekko tą stronę i odkładam. A potem jeden, drugi, trzeci artysta i te książki wyglądają, jak wyglądają. Ale są jeszcze lepsi. Na przykład jeden mój znajomy z 200 zł sobie zrobił zakładkę. I wyobraźcie, że jak oddawał, to zapomniał ją wyjąć. Ile ja się książek nawypożyczałem, jak mi o tym opowiedział. Aż te baby na mnie dziwnie patrzyły, ale oczywiście banknotu i tak nie znalazłem. W książkach z biblioteki w ogóle ciekawe rzeczy można trafić. Jakieś karteczki, liście, te nielegalne również. Jedna moja znajoma nawet prezerwatywę zużytą znalazła. Próbowałem ją pocieszyć i powiedzieć, że nie wiadomo, czy to zużyta prezerwatywa, czy zużyta zakładka, ale chyba jej nie ulżyło. W każdym razie, nawet jak się zniszczy, to to nie problem, bo oni tam i tak za bardzo tych odszkodowań nie ścigają, naliczą sobie kary i tak i mają na swoje, wyjdą na swoje. No i tak doszedłem do jednego prostego wniosku. Tutaj taki cytat z klasyka. Mnie oszukasz, przyjaciela oszukasz, mamusię oszukasz, ale biblioteki nie oszukasz. I dlatego zrozumiałem. Zrozumiałem, że od swoich znajomych również będę pobierał kary za przetrzymanie książek. <laughs> Właśnie. Bo w wypożyczaniu książek jest tylko jeszcze jedna rzecz gorsza od biblioteki. Wiecie jaka? Wypożyczanie ich znajomym. Kupię sobie taką książkę wymarzoną, o którą dbam, jak już mówiłem, bo czytankę pamiętam. Przychodzi do mnie kumpel. O Jezu, stary, jaka super pozycja, tyle recenzji czytałem, jest mega. No to se cool. A już na głos, no super jest. Taka wiesz, jednorazówka. Co w przypadku książek akurat zawsze jest zaletą, a nie jak z kobietami, że zaletą jest to tylko czasami. Patrzymy na siebie z napięciem. W końcu pada to pytanie. Pożyczysz? Nie do diaska! A już na głos. Pewnie, że ci pożyczę. Tylko ex libris przybiję. On patrzy na mnie jak na idiotę. A to ja szybko, że żartowałem. Kto dzisiaj ex librisy przebija? A mój mega wypasiony ex libris od rękodzielnika za 500 zł z elfami i smokiem, taki wiecie, w klimacie Harry'ego Pottera, w angielską fantastykę cenię, od 1,5 roku leży w szufladzie, jeszcze nawet nie powąchał tuszu.
Więc daję mu tą książkę, celebruję moment, zapamiętuję każdą rysę, każde zagięcie, żeby jeszcze bardziej się wkurzyć, jak mi ją odda, zamiast się cieszyć, że w ogóle oddał. Potem mija miesiąc, jeden, drugi, trzeci, czwarty, w końcu zbieram się na odwagę, dzwonię do niego. Wybieram numer, rozłączam. Jeszcze raz zbieram się na odwagę. Rozłączam, przepraszam. Nie wiedziałem, że tacy puryści tu będą, za dużo wypiłem. W końcu dzwonię. Cześć Jurek. Słuchaj, Antek z tej strony, nie wiem, taka niezręczna sytuacja jest. Pamiętasz tę książkę, co ci wypożyczyłem taką z pół roku temu? No właśnie tą. Słuchaj, mógłbyś mi ją oddać? A, jeszcze nie przeczytałeś. Nie, to sorry, nie, spoko, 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 wiesz co, to trzymaj sobie ją jeszcze, spoko. Rozłączam się wściekły na swoją stanowczość. Mija kolejny miesiąc, drugi, trzeci, czwarty. W międzyczasie sprawdzam, czy mi jej pod choinkę nie położył przypadkiem. W końcu przed Sylwestrem zbieram się na odwagę. W końcu nie można wchodzić w nowy rok z długami. Dzwonię jeszcze raz, tym razem już pewne. No cześć Jurek. Słuchaj, znowu Antek. Pamiętasz tą książkę, co ci pożyczyłem? No jak jaką? Rok temu pożyczałem ci książkę. No tak, właśnie to badziewie, którego już nikt nie czyta. Słuchaj, przeczytałeś to w końcu? A nie przeczytałeś. A i nie zamierzasz. Ty to może byś mi ją oddał. Marcie pożyczyłeś. Rozłączam się. Z rozpaczą spoglądam w tą szparę między książkami, która została po mojej byłej. Powoli zaczyna docierać do mnie, że ona już nie wróci. Czas iść do przodu, znaleźć sobie nową pozycję. Tylko jak? Jak pamięć tych nieprzespanych nocy jest wciąż taka żywa. W pokoju unosi się zapach jej stron, czuć te kartki pod palcami. Zrozpaczony wychodzę do Empiku. Albo nie, do biblioteki. Rzucam się w wir alkoholu i przygodnego czytelnictwa. Zachłystuję się kolorowymi magazynami. One są takie łatwe. Albo rzucam się w namiętne objęcia harlekinów. Idę do gwiazd z tanim science fiction, a w chwilach największej słabości oglądam płatne filmy z napisami.